Witam fanów Blendera. Dzisiaj zajmę się teksturowaniem zbroi rycerza. Zainteresowanych zapraszam na film po krótkim intro. Tekstura przypisana do postaci podnosi jej jakość na wyższy poziom. Dlatego też postanowiłem do rycerza dodać teksturę. Na początek postać rycerza przygotuję i w trybie edycji zaznaczę samą postać bazową i tą postać bazową ukryję. H. Ona nie będzie brała udziału. Wyselekcjonuję dwa kolory odnoszące się do zbroi. Teraz przypiszę do całości kolor numer 2. Wykorzystam narzędzie Wstaw poligony i tutaj utworzę fazę o wymiarze 0,15. Ta faza będzie dodana do zewnętrznych krawędzi zbroi. Odwrócę zaznaczenie tak, żeby móc wyselekcjonować fazę. Do fazy przypiszę materiał trzeci. Zaznaczam jeszcze raz wszystko i druga faza. Tym razem faza względem głębokości.
Też tutaj wpiszę 0,15. Powstały artefakty. Wyłączę opcję Offset. Artefakty zniknęły. Do nowej fazy przypiszę materiał trzeci. Teraz zbroja wygląda tak. Do zbroi dodam modyfikator subdywizji, dwa poziomy podziałowe. I w ten oto sposób przygotowałem model zbroi. Od razu zamienię sobie kolorystykę. Tutaj przypiszę materiał srebrny w takiej tonacji, a materiał 3 zamienię na kolor złoty. Teraz zbroja wygląda tak. W kolejnym etapie dokonam mapowania UV zbroi rycerza. A to dlatego, żeby wypiec teksturę, a później na tej teksturze dodać kilka nowych elementów. Przechodzę do trybu edycji UV, zaznaczam zbroję U i wykorzystam w mapowaniu inteligentny projekt UV. Robię mapowanie na domyślnych ustawieniach. Teraz przenoszę się do okna edycja UV, włączam synchronizację i do zaznaczonych grup poligonów przypiszę szwy.
Robię to w sposób automatyczny. Na zbroi pojawiły się szwy. Teraz przechodzę do trybu Mesh, symetryzacja i wykonuję symetryzację obiektu względem osi x minus do x plus. Teraz mam bardziej uporządkowany układ szwów. Zaznaczam całą zbroję, U i jeszcze raz mapuję na układzie UV, ale używam trybu Unwrap. Teraz zostały utworzone wszystkie grupy. Ustawiam margines. O! I jeszcze raz U i usuwam szwy, bo one już nie będą potrzebne. Teraz utworzę nową teksturę i nazwę ją Bake RP 4096 na 4096 pikseli. Przezroczystość tu nie jest potrzebna. OK. Kolejny etap to zakładka cieniowanie. Tutaj do materiału 3 dodam obraz tekstury z teksturą Bake RP. Tą samą operację powtórzę do materiału drugiego. Włączam widoczność w stosie materiału numer 3. Teraz wszystkie kolory na zbroi zostały przywrócone. Przechodzę do etapu wypiekania tekstu. Jako silnik renderujący Cycles, zakładka Bake, tutaj wybieram operację dyfuzja. Zależy mi wyłącznie na kolorze, a nie na oświetleniu sceny.
Ustawiam margines na 8 pikseli, to w zupełności wystarczy i bejkuję teksturę. Tekstura została wypieczona. Teraz zapisuję obraz tekstury jako Bake RP. Kolejny etap. Wejdę do trybu edycji i do postaci zbroi dodam nowy materiał o nazwie Bake RP. Do materiału dodam obraz tekstury z teksturą Bake RP. Utworzę połączenie. Żeby ten materiał pojawił się na obiekcie, muszę go dodać. Widzicie, teraz mam matowy materiał Bake RP. Ale ustawię metaliczność na poziomie 0,6 i chropowatość na poziomie 0,15. I już mam utworzony nowy materiał do zbroi rycerza. Teraz przejdę do trybu malowanie tekstu. I właśnie na teksturze zbroi dodam kilka interesujących elementów. I tak. Jako kolor będę potrzebował koloru złotego. Ustawię symetrię względem osi X. Jeżeli chodzi o malowanie, wybiorę twardy pędzel i teraz będę dodawał kilka elementów. F. Zmieniam średnicę pędzla. Przełączam się do widoku z boku.
Do widoku z tyłu. Bardzo szybko nanoszę detale. OK. Teraz dodam jakiś ornament. Dlatego też przechodzę do zakładki tekstur i w swoich zbiorach wyszukam tekstury z ornamentem. Teraz muszę wybrać zakładka tekstura i sposób jej nanoszenia stencil. Mam teksturę. Chwytam prawym przyciskiem myszy teksturę, przybliżam postać, Shift i prawy przycisk myszy skaluję teksturę. Prawy przycisk myszy pozycjonuję i teraz mogę malować. Ale widzicie, maluję również kolor czarny. Muszę wejść do trybu alfa i tutaj włączyć kalkulację. Teraz już mam tylko odmaskowany kolor biały i mogę nanosić. Popatrzcie. Z kontrolem obracam teksturę. Teraz mogę wyłączyć symetrię.
OK. I jeszcze jeden detal dodam. Herb Polski. Zmieniam kolor na biały. OK. Zbroja rycerza została pomalowana. Teraz oczywiście to wszystko, co naniosłem, zapisuję. Przechodzę do trybu cieniowania. Dodam tablicę z mapą wypukłości. Tablica wektorowa Bump i już wypukłość została dodana. Moc 0,02. O, teraz wszystko lepiej wygląda. I tutaj mogę skorzystać z mapy wypukłości. Mogę też skorzystać z kolejnej tablicy wektorowej Displacement i wykorzystam tutaj ten węzeł. Wybieram parametr wysokość i tu wartość 0,01. Teraz wszystko super wygląda.
Zbroja została oteksturowana. Przechodzę do okna głównego. Jeszcze raz wejdę do trybu obiektowego, edycji, Alt H, wyświetlam postać bazową. Tutaj sobie zmieniam materiał na czarny postaci bazowej. I tak wygląda rycerz oteksturowanej zbroi. Popatrzmy. No i na koniec wyrenderuję scenę. I kilka słów podsumowania. Widzimy, że po dodaniu tekstury z mapą wypukłości jakość stworzonej postaci rycerza w zbroi została podniesiona na wyższy poziom. Teraz cały obiekt wygląda naprawdę super. I o to w tym wszystkim chodzi. Dziękuję za uwagę.